Magazyn sportowy, Katarzyna Szatkowska, zapraszam. Zakończyła się dobra passa ligowa piłkarzy kghm Zagłębia Lubin. Podopieczni Pawła Hapala przegrali na własnym stadionie z Ruchem Chorzów 2-3, pomimo że dwukrotnie prowadzili. Dwie bramki dla Miedziowych zdobył Adrian Błąd.
Niesamowita radość, bo te trzy punkty nam naprawdę były bardzo potrzebne, szczególnie w kontekście tych meczów ostatnich i Bełchatowa, i Podbeskidzia. Mecz, horror, bo prawda jest taka, że dwa razy goniliśmy wynik, wróciliśmy do gry. Chwała chłopakom za to, że grali do końca i w nagrodę mamy trzy punkty, bardzo ważne punkty. Zdecydowanie lepsza pierwsza połowa w naszym wykonaniu, mimo że w tej pierwszej połowie przegrywaliśmy, ale lepiej graliśmy w piłkę. W drugiej dużo niedokładności, dużo chaosu i takiej nerwowości. Zrobił się ping-pong, piłka szła z jednej w drugą stronę i paradoksem jest to, że na tym ping-pongu wyszliśmy my lepiej, ale długie minuty drugiej połowy nie wyglądały tak, jakbyśmy chcieli. Nad tym popracujemy. My się przede wszystkim cieszymy z tego, że mimo że nie mieliśmy wiele świąt wielkanocnych, ale mamy przynajmniej w prezencie trzy punkty.
Ja nie będę dużo rozmawiał, dlatego że jeszcze we mnie trzymają emocje. Musím powiedzieć, że to byl mecz na 1 kwietnia. Dwa razy jsme prowadzili, nakonec jsme przegrali mecz w doliczonym czasu. I když musím powiedzieć, że to mohlo být odwrotně, dlatego że jsme měli kopat jasný karny a měla být červená kartka. Odwrotně dostali jsme my červenou kartku, takže <clears throat> nemůžu být zadowoleny z wyniku, ale musím powiedzieć, že závodníci robili všecko na boisku, dali sobě všecko. Druga polówka myslím, že byla bardzo dobrá z naší strany. Stvářeli jsme nějaké situace, dali jsme dvě branky. Nemůžeme dostat tři branky, ale to bylo asi taky z powodu toho, že jsme zlapali dvě kontuzie. Prakticznie do, já nevím, v které minutě zešedl tego dal, ale někdy na początku drugiej polówky, takže museli jsme měnit dwóch środkowych obrońców, což byl problém.
Dziękuję, panie trenerze, i zachęcam państwa do zadawania pytań szkoleniowcowi Zagłębia Lubin. Tak.
Łukasz Szyma, Telewizja Polska. Skąd taka nierównomierność między ofensywą a defensywą? W ofensywie prezentowaliście się całkiem nieźle, natomiast w defensywie nawet gdy byli ci podstawowi obrońcy, no to wyglądało to dość dramatycznie i stąd łatwo dość Ruch potrafił się przedostać pod pole karne Zagłębia. Z czego to wynikało?
Jsem to powiedział, když musíte změnit hned prvního kapitána a środkowego obrońcu, to je problém. To zawsze zrobi z drużyną najednou změny. Na początku drugiej połówki to stejné następnego środkowego obrońcu, to už je posunutí pozycji, taktyczne zamierzenie bylo praktycznie jiné. No. Trudně co do powiedzenia. Pierwsza połówka nebyla w naszym wykonaniu bardzo dobra, ale prowadzili jsme 1-0 a myslím, že w sytuacji mieli jednu, a to ze stałego fragmentu gry, z rzutu rożnego, jinak jsme nedostali do žádného. Pak samobójčá branka praktycznie, takže Ja nemám pretensje do zawodníků, żeby grali zle, nebo żeby neodali sobie na boisku všecko, takže jak jsem powiedział, no trudné. Dva środkowi obrońcowie do zmiany to zrobi problem w każdej drużynie.
Panie trenerze, co jest z tymi dwoma środkowymi obrońcami i wiążące się z tym pytanie, gdyby nie mogli grać, to praktycznie pan został bez stoperów, bo ci dwaj
Właśnie, na ile są to poważne kontuzje?
No tak, mamy Tunczewa, który już będzie przygotowany, i mamy Rymaniaka, który się wraca po żółtych kartkach, także ja myślę, że będziemy mieli co do zastąpienia.
Tunczew i Tomsiewicz.
U Borysa Godala myślę, że to nie będzie tak poważliwa kontuzja. U Adama nie wiem, tam zapłacimy we środku tygodnia.
A co tam jest? Jakiś znowu mięsień on mówił u Adama
Ne, to na kolenie nějaké zdarzenie, to uderzenie. Ja ještě praktycznie jsem s ním nerozmawial, ale zrobil jsem, jakby obrzęk jsem mu zrobil už w pierwszej połówce, tak w kolenie, nebo na obok kolena, na mięśniu, nie wiem, fakt trudno powiedzieć teď, když je, nebo teď szybko po meczu.
w kolanie? Panie trenerze, mówił pan, że należała się czerwona kartka Ruchowi. Mówi pan o tej sytuacji, gdzie Arek Woźniak dostał łokciem uderzenie od
Vy jste to páčili, vidíte, všetci to páčili, jenom někteří lidé to nepáčili na bojsku. Taky jsme dostali červenou kartku z Podbeskydě, jestli si pamiętam. Robert Jedř takhle dostal červenou kartku.
Piłkarze Miedzi Legnica pomimo wysokiej przegranej z Zawiszą w Bydgoszczy wciąż liczą się w walce o awans do T-Mobile Ekstraklasy. Obecnie legniczanie przygotowują się do najbliższych meczów ligowych, w tym spotkania z Flotą Świnoujście. O planach na najbliższe tygodnie, a także o pierwszych meczach rundy wiosennej rozmawialiśmy z trenerem Miedzianki Bogusławem Baniakiem.
Panie trenerze, runda wiosenna rozpoczęła się, macie już spotkania za sobą. Jak według pana ten okres przygotowawczy został przepracowany? Czy dobrze? Bo Miedź Legnica przyzwyczaiła nas wszystkich do tego, że gra fajnie w piłkę nożną.
Nie no, na pewno i gry kontrolne i wszystko potwierdzało, że jesteśmy na takiej drodze włączenia się do walki Ekstraklasy i wcale nie wątpię, że nawet po tym kompromitującym wyniku w Zawiszy Bydgoszcz już odpadliśmy i tak dalej. Dalej się będziemy włączać. Oczywiście marzenia są wielkie, ale i marzenia nic nie kosztują, a realizm mówi, że jako Beniaminek zakończymy dobrym, czołowym miejscem w lidze i przygotowujemy się wszyscy do awansu. To też to trzeba zrozumieć. No na pewno bardzo dobry mecz w Łęcznej po okresie przygotowawczym. Trochę osłabieni kartkami czerwonymi, nie dokończyliśmy tego meczu nawet w 10 czy 9 i remisujemy go 2-2, ale to był dobry występ i wtedy się głośno zrobiło Miedzi, że może powalczyć. Było to i faktycznie brak skuteczności w meczu ze Stróżami i faktycznie to nie były tureckie boiska, bo było miękko, twardo i nie potrafiliśmy gdzieś wykorzystać sytuacji, które stworzyliśmy. Remis, no a tutaj to no Bóg jeden wie, co się stało w pierwszej połowie, bo jak gdyby mi ktoś powiedział, że reżyserkę można zrobić z meczu, który dzień wcześniej był Polska, czy 2 dni wcześniej Polska-Ukraina, no to ja tak wyglądałem też jak trener Fornalik na tej ławce. Co strzał, to bramka, To było coś szokującego.
Właśnie wynik z tego spotkania nie oddaje tak naprawdę tego, co działo się na boisku, bo tak jak pan powiedział, no, te trzy ciosy decydujące tak naprawdę Zawisza zadał, a tak naprawdę no, chyba nie powinien aż tak wysoko wygrać.
Panie redaktorze, trener, który przegrywa 5 czy 4 bramkami różnicy, nie? W meczu o jakimś tam mówimy szczycie, to nie ma prawa nic o meczu powiedzieć. Tak? No niech nie opowiada jakiś tam bzdur, ale muszę powiedzieć, że ja dzisiaj z asystentami od rana analizujemy i wczoraj całą połówkę, i straty bramek, i jak my tą grę prowadziliśmy, i statystykę nawet tego meczu. No to jest albo piękne w piłce dla jednego trenera, a pogrzeb dla drugiego, bo mamy 70% posiadania piłki, stwarzamy sytuacje strzeleckie, gramy na połowie przeciwnika i nawet nie są to jakieś kontry zorganizowane. Jeden Abbott indywidualność radzi sobie w polu karnym z dwoma naszymi obrońcami, strzela, Olek też w tym dniu gdzieś tam przypadkowo gdzieś pod ręką wpada piłka. No szkoda, skuteczność stuprocentowa Zawiszy przy naszym graniu, ale wynik, bym powiedział, no może nie odzwierciedla umiejętności piłkarskich, ale skuteczność, brawo, Zawisza. No, nic więcej ja nie mogę powiedzieć.
Kolejne spotkanie, które kibice mogli obejrzeć, którzy się nie wybrali na ten mecz w telewizji, to też świadczy o tym, że i redaktorom, i pracownikom telewizji, którzy decydują o tym, co pokazywać, no ta gra się podoba. Czy w rundzie wiosennej Miedzianka też będzie grała tak ładnie dla oka?
Zdecydowanie, ja stawiam na ofensywę i może ta bardzo odważna taktyka spowodowało to, że trafiliśmy na dobrze dysponowaną Zawiszę, która strzelała nam bramki na zawołanie. No ale mentalność, dopóki ja będę trenerem, się nie zmienia. My musimy zmieniać pewne mechanizmy i schematy. Dlatego też jesteśmy na 70. którymś miejscu FIFA, bo my chcemy jechać na wyjazd i się bronić i jakąś konterkę zrobić. To jest wygodne dla piłkarzy. Ja gram wysoko i efektownie i nawet komentarze, kiedy traciliśmy bramki, to i tak były na korzyść Miedzi, jeżeli chodzi o granie. I słabe to jest pocieszenie dla trenera. Za trenerem idą wyniki, za trenerem idą punkty. Na pewno też gra i powiem szczerze, że jak to się uda nam połączyć, tak jak w tamtym roku, czy na jesień, pod koniec rozgrywek, to będzie wszystko ok i się włączymy jeszcze w ten awans. Ja jestem przekonany, bo jeszcze raz powtarzam, ten zimny kubeł wody, jeżeli chodzi o grę obronną, na pewno da nam wszystkim jakąś możliwość analizy tego. Pięknie, ładnie, to nie znaczy, żeby skutecznie. I musimy to połączyć po prostu.
Kolejnym waszym rywalem będzie Lota Świnoujście, o której się mówi, że nie chce awansować. Kiedyś rozmawialiśmy o tych, którzy nie chcą awansować, to pan powiedział, że no to nie jest tak do końca, że ktoś nie chce.
No w żadnym wypadku oni bardzo też pechowo rozpoczęli. Dwie pierwsze porażki i zrobiło się szum. No na pewno u nas taka wysoka porażka też spowodowała To, że gdzieś się poczuliśmy jak flota po dwóch przegranych. No taki mecz, bym powiedział, ludzi, którzy jeszcze chcą się liczyć. Natomiast flota, nie ukrywam, że po wzmocnieniach i mają 40 punktów, chociaż już została w tym momencie w cudzysłowie złapana przez Cracovię, no to powoduje to, że to do końca będą te rozgrywki bardzo, bardzo złe. Kto przewidział, że Termalica przegra z Tychami u siebie 1-3, prawda? No wyniki szokują na początku. To jest sprawa boisk, sprawa przygotowania zespołów do całych rozgrywek. Nie ukrywam, że ta zimnica również i ona nam wszystkim już doskwiera i jednym to pasuje, drugim kompletnie nie odpowiada. Mecze przekładane, tak? To jest następne coś, co trenerzy planują, żeby sobie w pewnym momencie, my mamy teraz mecz przełożony z Termaliką ze względu na budowę świateł. I powiem krótko, że też bym chciał, żeby ten mecz po meczu z Zawiszą, żeby się odbywał już jutro, bo piłkarze na pewno dostali cios i ten cios chcieliby wstać z tych desek i naprawdę walczyć. A jak to się układa, znowu za 2 tygodnie niepewności, bo 2 tygodnie musimy się przygotować do meczu z Flotą. No ale myślę, że takim przełomowym sprawą to będzie koniec kwietnia i maj, gdzie 9 kolejek ma mieć Legnica i tutaj widzę, no i większość meczy u siebie, no to widzę taką szybko doskoczenie do czołówki.
Czyli bijecie się dalej o ten awans.
No po tym nokaucie to uważam, że teraz ja już mówię, że bijemy się do końca. Z jakim efektem zobaczymy, ale na pewno to, co pan podkreślił, na pewno z tą grą widowiskową.
Patrząc jeszcze na waszego najbliższego rywala Flota, to jednak wielka niespodzianka, sensacja chyba ta przegrana jednak z Polonią.
Z Polonią, trzeba powiedzieć sobie, to nie jest taka Polonia, jest taki chłopiec do bicia po zimie, tak? Ona przegrała wcale nie tak łatwo, chociaż wynik mówi inaczej, z Termaliką. Ona zrobiła niespodziankę z Flotą. My mamy właśnie po Flocie Polonię Bytom i powiem szczerze, że to są wcale niełatwe mecze, no ale tu już nie ma o czym rozmawiać, bo trzeba wygrywać spotkania. Może trochę brzydziej, ale skuteczniej.
To wszystko w magazynie sportowym. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.